Elegancko. I pamiętaj, że śruby przy, przykręcamy po przekątnej. Przykręć tą przykładowo i tą i wtedy dopiero resztę. No, aż po... I, i następne. Poprzykręcaj. Mocno, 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 mocno. Jeszcze, jeszcze troszkę. Dobra, i resztę teraz wszystkie po kolei tak poprzykręcaj. Elegancko ci idzie. I następne śruby. I super, i następną. Mocno, mocno, przykręcaj, przykręcaj, nie bój się. Mocno, naduś ten guzik. Naduś jeszcze. I wszystkie po kolei tak mocno przykręć. Potem tata poprawi już. Jeszcze. Dobra, i następne. Musisz pamiętać zawsze ten klucz przyciskać do końca, żeby nie uszkodzić nakrętki. Mocno. Jeszcze. Na, naduś.